Hej, przychodzi z zakupami. Słuchajcie, ostatnie zakupy przed sanatorium. Oczywiście mogłabym to kupić w Biedronce, ale po co? Um, tu mam produkty, jakie zakupiłam. Chusteczki w kartoniku, chusteczki mokre, chusteczki mokre, lawendowy odświeżacz do szafy. To akurat nie jest mi potrzebne. To jest to, to co tam jest, perełki do samochodu, zapach, płatki kosmetyczkie, po, kosmetyczne, pochłaniacz do kosza na śmieci, waciki bawełniane, żel do prania i koszt wysyłki osiem dziewięćdziesiąt i to wszystko mnie uczyniło niecałe czterdzieści złotych. I teraz tak, oczywiście patyczki, sto sztuk poezja, kuleczki zapachowe do samochodu New Car, zapach lawendowy do dwie sztuki do szafy, zapach lawendowy do kosza na śmieci, jedna sztuka. Oj, przepraszam, tu mam Purox, płyn do prania, chusteczki w kartoniku, tutaj na górze jest dziura do wypchnięcia, można z tego zrobić później samolot. Mokre chusteczki My Klein różowe, mokre chusteczki My Klein niebieskie i Linteo płatki bawełniane, więc wszystko oprócz zapachu do kosza i do, do, do szafy, wszystko idzie do sanatorium. Zaraz sobie walizkę przygotuję. Także wszystko mnie zajęło to, co tu jest, czterdzieści niecałe złotych z przesyłką oczywiście. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, pa pa.